I witam w bardzo króciutkim filmiku, filmiku makijażowym. Jeżeli chodzi o mój dzisiejszy makijaż dnia, on jest w takich różo-lawendowościach i trochę przyciemnione bordem, trochę też użyte takiego powiedzmy jasnego karmelowego brązu. Pomadka moov, kolor się nazywa Wallflower. Ostatnio bardzo często używam tej oraz Belle właśnie z moov, to są kosmetyki pomadki marka z Kontigo. Trochę różu z L A Girl, to jest marka, która chyba amerykańska, chociaż nie jestem pewna. Znaczy, po nazwie sugeruję amerykańską, przypuszczam, że jest to amerykańska marka. I y, różne kosmetyki miałam tej marki, na przykład korektory. Y, aktualnie korzystam z palety takiej, powiedzmy, tam są dwa róże, jeden bronzer, jeden rozświetlacz. Ja korzystam z róży póki co. Trochę bronzera z, z Duo z My Secret, które bardzo lubię. Jeżeli chodzi o makijaż, to on jest całkowicie matowy. Użyłam bodajże, jak dobrze liczę, pięciu cieni. W kąciku jest pastelowy róż z palety Pastel Neon Matte. Ten lawendowy jest to z Mystic Warsaw z Kontigo. Świetny matowy cień, który się nazywa Iris Light. Trochę przyciemniłam to bordem, czyli Gretą z palety Retro. Roztarte jest to trochę tym takim jasnokarmelowym, czyli z Debbie. I dół też ten Debbie oraz Greta, czyli ten karmel oraz e, trochę borda. I tutaj właśnie też na dole pastelowy róż, czyli e, z Pastele Neon Matte. Niestety koloru nazwy, znaczy nazwy koloru nie pamiętam. Także dopasowałam to wszystko pod kątem mojej sukienki. Też na to nakładam taki sweterek właśnie, który jest w kolorze, żeby po prostu cieplej mi było, w kolorze, on będzie nałożony lawendowym, stąd też właśnie to połączenie bordo, lawenda, takie właśnie wszystko pod tym kątem. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Film podepnę pod filmiki makijażowe, pod serię z Glam Shopem i pod serię z paletą Retro. Chociaż tutaj ona została wykorzystana, w ogóle początkowo był taki makijaż właśnie w tych karmelowościach i tym bordzie i sam taki matowy też był bardzo fajny, także myślę, że też może coś takiego kiedyś yy, nagram jakby właśnie takim samym karmelo-bordowym, yy, czyli tej pierwotnej wersji. Dorzuciłam tej lawendy, żeby właśnie to wszystko też współgrało z tym moim yy, sweterkiem. Jeżeli chodzi jeszcze w ogóle o... Yy, co jeszcze chciałam powiedzieć? Mm, a już zapomniałam. W każdym bądź razie ostatnio często robię też, oprócz takich z, z błyskiem z turbopigmentów, też matowe. Dziękuję za uwagę. A, wiem, był beżowy jeszcze na początek, pod łuk brwiowy i w kąciki to był beż y, również z y, Pastel Neon Matte.